Nazywam się Anna Bulak, jestem winiarzem, prowadzę winnicę na Dolnym Śląsku w miejscowości Pławna. Jako już mała dziewczynka, mając 9-10 lat, mój tata na Warmii i Mazurach prowadził winorośl deserową, hodował ją oczywiście w szklarniach i próbował mnie tym zarazić i chyba udało mu się skutecznie. Natomiast myślałam o tym całe życie, żeby przyjechać na Dolny Śląsk, zakupić ziemię, założyć swoją winnicę, taką już dużą i taką, żeby zająć się produkcją wina. Zawsze myślałam o tym, żeby winnicę założyć, żeby ta winorośl zawsze mi towarzyszyła. Uczyłam się, szkoliłam się, kształciłam się w tym kierunku i też starałam się od taty pozyskiwać tą wiedzę przez w zasadzie całe swoje życie. Jestem architektem krajobrazu i w trakcie prac swoich, wykonywania różnych projektów ogrodów, starałam się w każdym ogrodzie znaleźć jakiś zakątek dla winorośli, żeby każdy klient mój oczywiście mógł się cieszyć winoroślą i chociażby spróbować swoich winorośli, jak to wygląda w swoim ogrodzie. W 2018 roku tutaj spacerując w okolicach Strzelina, stwierdziliśmy, że jest taka fajna, ciekawa działka, którą moglibyśmy zagospodarować na winnicę. No i postanowiliśmy oczywiście ją kupić. Kupiliśmy ją w 2019 roku, rodzinnie oczywiście, tutaj z córkami i z mężem i postanowiliśmy założyć winnicę. Oczywiście na początku dużo było pracy, żeby zagospodarować teren, bo rzeczywiście był taki bardzo dziki. Natomiast zaczęliśmy hodować najpierw warzywa. Warzywa, buraczki, marchewkę, ogórki. Mieliśmy bardzo dużo klientów, jeżeli chodzi o odbiorców, szczególnie mamy małych dzieci. I po tym roku upraw, czy może dwóch latach upraw, postanowiliśmy już założyć winnicę, posadzić winorośla i czekać o ten okres karencji takich 3 lat, żeby zobaczyć, jak tutaj ziemia, czy nadaje się na taką plantację. I założyliśmy pierwszy hektar. Tak naprawdę zasadziliśmy pierwszy hektar, a obecnie już mamy teraz w tej chwili 2,5 hektara nasadzeń. Postawiliśmy na produkcję wina białego. Nasze odmiany w większości są odmianą białą. Są to odmiany francuskie i troszeczkę niemieckich. Jest to Chardonnay, Pinot Gris, Solaris, Johanniter. Wino czerwone również produkujemy oczywiście i jest to Pinot Noir.
Praca na winnicy jest moim hobby tak naprawdę i jest takim, pracuję też zawodowo jeszcze i tutaj na winnicy odpoczywam, mam wrażenie. Mimo że męczę się fizycznie, to odpoczywam, lubię to wykonywać, jest to moja pasja i rzeczywiście produkcja wina jest tym, ten produkt końcowy, który otrzymuję na końcu, jest taki zwieńczeniem mojej pracy rocznej i sama z siebie jestem też dumna wtedy. Dolny Śląsk sprzyja produkcji wina. Tak, jesteśmy regionem, który się podobno w Polsce obecnie najszybciej rozwija. Uczelnie mają kierunki, tak, technologii winiarstwa, gdzie nowi winiarze uczą się i zdobywają wiedzę. Ale sam klimat na Dolnym Śląsku powoduje, że mamy długi okres wegetacji i to pomaga winorośli dojrzewać oczywiście. Winorośla po posadzeniu rosły 3 lata i dopiero po 3 latach uzyskaliśmy pierwsze winorośla do produkcji winogrona, do produkcji wina. I tu już w pierwszym roku problem był z dojrzałością, tak, było mało słońca w 2021 roku i tutaj próbowaliśmy, no, parametry winogron, które zbieraliśmy, okazywało się, że mogą być za słabe do produkcji wina i nagle coś takiego się wydarzyło, że jednak no, słońce przyszło we wrześniu, bardzo ciepły był wrzesień, dojrzały i wina z 21 rocznika, z naszego pierwszego rocznika uznaję na dzień dzisiejszy, że były chyba najlepsze. Trudnościami również są no, te przymrozki, które mówiłam, wiosenne, które uszkodziły w poprzednim roku cały plon 100% i nie mamy wina z 2024 roku. Ale nic się nie dzieje bez przyczyny. Tak naprawdę ten rok pokazuje, że winorośla są dorodniejsze, ładniejsze. Rośliny odpoczęły przez rok. Odpoczęły od tego owocowania i w tej chwili plon w 2025 liczymy, że będzie bardzo dobry. Współpracuję z firmami, które badają i glebę, i badają oczywiście środki ochrony roślin, ale też z Uniwersytetem Przyrodniczym we Wrocławiu, tutaj z profesorami, którzy pomagają nam ocenić, tak, glebę naszą i też stan winorośli.
Prowadzimy tutaj winnicę z kobiety tak naprawdę. Pracuję sama osobiście maszynami, tak? Agrotechnikę całą na winnicy tutaj prowadzę ja. Przy zbiorach oczywiście pomagają znajomi, rodzina. Pracuję na maszynach, też od dziecka oczywiście lubiłam tę pracę na maszynach, na kombajnach, traktorach i to mi też zostało. Dziwią się, nawet rodzina się dziwi też i znajomi, że pracuję na tym traktorze, że nie mam pracowników, ale lubię to robić. Plon winiarza zależy tylko i wyłącznie od winiarza, więc staram pracę wykonywać sama i tak naprawdę dbać o te winorośla według tej nauki, którą przekazał mi tata. Nie umiem delegować też zadań, to też jest pewnie mój minus i dlatego też wszystko robię sama. Praca na maszynach daje mi dużo satysfakcji na pewno i wiem, że wszystko jest dopilnowane. Winnica wymaga dużo pracy ciężkiej oczywiście. Najtrudniejsze dla mnie jest oczywiście podłączenie różnych maszyn do traktora, które są bardzo ciężkie i tutaj zawsze muszę prosić kolegów, żeby przyjechali w dany dzień, kiedy zmieniam maszyny i pomogli mi, lub oczywiście tam osoby z rodziny. Inaczej nie mogłabym wykonywać tych prac agrotechnicznych. Natomiast same prace wykonuję już sama. Mamy troszeczkę też, unowocześniliśmy troszeczkę naszą agrotechnikę, czyli zakupiliśmy kilka maszyn, które no, współpracują bez jakby mojej siły tak naprawdę. Wystarczy je podpiąć do traktora, tak, i one oczywiście same wykonują pracę. Natomiast najtrudniejsza praca na winnicy to jest chyba ta wiosenna, kiedy trzeba ciąć łozy na nowe owocowanie i wtedy trzeba rzeczywiście dużo pracy sekatorem, ręcznej pracy. A druga część pracy najtrudniejsza to są zbiory, tak? Wtedy, kiedy trzeba zebrać plon i też dużo pracy dźwigania, oczywiście skrzynek z winogronami i też dużo pracy cięcia, no i przerobu wina, tak? Jest to ciężka praca, no nie mamy kombajnów, nie mamy tutaj w Polsce, są już, ale my jako Stowarzyszenie Winnic Dolnośląskich i jako winnica nasza nie mamy kombajnu i wszystkie prace wykonujemy ręcznie. Rozpoczynając tutaj pracę na winnicy i zakładając tę winnicę, myślałam tylko i wyłącznie o tym, żeby wyprodukować wino i żeby troszeczkę rzeczywiście też odpoczywać na tej winnicy. Ale jednak to się związało z tym, że ta właśnie winorośl mnie oplotła tak naprawdę i tutaj zadziałała w taki sposób, że no, zobaczyłam, że też można z tą winnicą robić inne rzeczy, nie tylko wino, ale właśnie dużo takich Wspólnych spotkań, tak, integracyjnych, dużo takich organizacji takich spotkań dla naszych klientów, którzy po prostu potrzebują tego, którzy chcą tej wsi, chcą tego wina spróbować na polskiej winnicy. Nie mogę pozwolić sobie na wyjazd z winnicy w okresie od 15 stycznia do 15 grudnia. W zasadzie mam tylko miesiąc przerwy w pracy winiarskiej, ponieważ od stycznia przygotowujemy się do cięcia, potem rozpoczynamy już pielęgnację, agrotechnikę na winnicy, wiązania łóz. Następnie są opryski, które trzeba oczywiście zabezpieczać winnicę przed chorobami. I zaczynają się potem dojrzałość winogron, kiedy trzeba chronić winnicę przed szpakami przede wszystkim, no i też przed chorobami i trzeba być czujnym, trzeba obserwować winorośl codziennie i w zasadzie nawet kilka razy dziennie wchodzić na winnicę i sprawdzać, czy coś się nie dzieje. I tak naprawdę mamy miesiąc przerwy na winnicy, od miesiąc takiej, kiedy wino nie potrzebuje pracy i kiedy winnica jest uśpiona.